Tu nagrywa się.
Nie jestem na to przygotowany.
Cześć wszystkim, z tej strony Ula i dzisiaj jest ze mną Adaś.
Siemanko wszystkim.
Adaś jest moim młodszym bratem. Ile masz lat?
Osiem.
I dzisiaj będziemy malować razem koniki. To spokojnie jest tak, że ja zmuszam Adasia do czegokolwiek. On sam bardzo lubi malować koniki, prawda? Możesz pokazać, co ty będziesz dzisiaj malował.
Będę malował takiego konika i no będzie to tak, ja mogę wam pokazać nawet.
O.
Ten większy konik to będzie.
To są fotografie pani Zofii Raczkowskiej, jak coś. To jest taka książka. Polecam. E, więc Adaś sobie wybrał takiego konika, a ja w sumie jeszcze nie wiem. Chyba zrobię e, gniadego. Trochę improwizuję, bo e, nie wzięłam dla siebie konika do malowania. W ogóle ten filmik robimy trochę spontanicznie. Więc ja będę malowała na koniku, którego Adaś już kiedyś robił. Tak, to jest e, klacz Tinker ze Schleicha chyba. I ona jest troszkę po prostu pochlapana białą farbą, więc e, mogę z niej zrobić coś innego. Zaczynamy?
No to zaczynamy!
E, chcesz rękawiczkę czy nie?
Rękawiczka. Chcę.
To zakładaj. Ja mam tylko dwie. Musimy się podzielić. I załóż to na tą rękę, którą będziesz trzymał konika. Ja sobie najpierw tego konika trochę chyba podszlifuję, bo yy, on widział lepsze czasy. Trochę się muszę przebić te, przez te warstwy farby.
Podgląd. Na szybkości.
I takiego koloru zaczniesz?
Brązowy, bo najpierw chcę załatać ten cały biały tutaj.
To może, to może tym. Ten będzie lepiej krył, bo to jest lepszej jakości farba.
No to daj. Daj ten.
Dobra.
Ojoj, kopytko mu pomalowałem.
No to e, chyba i tak będziesz robił od nowa kopytka, nie?
Co?
I tak będziesz robił od nowa kopytka, więc nie szkodzi.
A, no racja. Trzeba pomalować. Trochę ciężko mi się go trzyma. O, za ogonik będzie lepiej.
No za ogonek ja zazwyczaj też trzymam.
Ta, te napisy mi się nie podobają.
Mogłeś mówić wcześniej, to byśmy je teraz zdjęli.
A.
No to daj, zdejmiemy napisy. Trzymaj.
Junk.
Mieliśmy małą przerwę y, techniczną, bo y, Adaś uświadomił sobie, że nie podobają mu się napisy, jak już zaczął malować. Ale nie wiem, czy to widać, pewnie nie, ale mamy tutaj farbki z tego zestawu z Breyera, z którego robiłam kiedyś filmik. Adaś dostał je w spadku. Także jest ciekawie. Przynajmniej czarna dobrze kryje. Wyleć ci więcej?
No. Za dużo chyba nabrałem na ten pędzel.
Tam, gdzie nałożyłeś za dużo, zawsze możesz trochę zdjąć, widzisz? Tak przejechać jeszcze raz pędzelkiem.
Mhm.
I rozprowadzić bardziej. Dobra, ja zrobiłam w sumie szary niechcący, ale to dobrze.
Ale powiem ci, ładny jest.
No wiesz, no będzie czarny, no to ciężko jest zrobić coś źle. Jak się boicie malować koniki, to po prostu weźcie czarną farbkę i żeby się oswoić, jak to w ogóle działa, to polecam, bo szybciutko kryje i można zobaczyć, czy w ogóle wam się podoba malowanie. Zastanawiam się, czy zostawić jej cztery białe nóżki, czy na przykład tylko dwie.
Ładniej by, by wyglądała, jakby miała dwie.
A które dwie?
Tylne.
Tylne?
No.
Dobra, to przednie zamalowuję. Czarny. Tylko teraz myślę, jak złapać, żeby ogon pomalować. Ja postawiłam tego konia po prostu na paletce i sobie tak maluję.
Ech, te malowanie grzywki.
To trzeba się skupić.
No, a ja, a ja nie jestem dobry w skupianiu.
No co najbardziej lubisz w malowaniu koników?
To, że spędzam z tobą czas i... I mam z tego satysfakcję, czy jakoś tak się mówi.
Tak?
No.
To jest fajne zrobić coś samodzielnie?
No. Nie wiem, czy to dobrze wygląda teraz, czy źle.
Dobrze, tylko na razie zostaw, poczekaj, aż to podeschnie i wtedy połóż następną warstwę.
O!
No.
O.
Bierzesz farbkę delikatnie, bo jak będziesz skropał tym bokiem, to tylko zdejmiesz tą farbę. Tak, Adaś teraz czeka, aż mu podeschnie jego warstwa. Ja teraz pokażę z bliska, jak wyglądają te koniki. Tak wygląda mój konik. Jest po prostu jednolicie czarny, więc wow, szał i w ogóle. Ale dałam troszeczkę szarego. Będę poprawiała te łatki, zrobię jej gwiazdkę i w sumie tyle. Tu jest konik Adasia. Bardzo ładnie sobie poradził z nałożeniem jednolitego kolorku wszędzie. I proszę zwrócić uwagę, jak pięknie, precyzyjnie tutaj przy grzywie działał. I co ci jeszcze zostało, Adaś, na tym koniku?
Zostało mi zrobienie tutaj białego na nosku, poprawienie wszystkiego, co jest na tutaj, całe kopyta, ulepszenie tego ogonka w jednym miejscu.
Mhm. No widzę, widzę, bo tam jest jeszcze plamka.
No. No i to w sumie będzie tyle. Ładne.
Ładne, tylko zobacz. To jest to, co mówiłam. Za dużo farby kładziesz. Patrz, jakiego masz tu gluta z farby. I trzeba potem poczekać, aż wyschnie i położyć kolejną.
Ja już skończyłem pyszczek.
Mhm.
O, jestem koniem, który jeszcze jest w naprawie.
No super. Trochę jeszcze nosek ominąłeś tu.
Mhm. Teraz oczami się zajmę.
No dobra.
Ja się staram precyzyjnie to zrobić.
Mhm. Mega sobie poradziłeś. Możesz teraz, widzisz, podeschło ci to białe tu na nosku, możesz tutaj po położyć jeszcze trochę warstwę białego.
Dobrze, tylko zdejmę.
To wtedy będziesz miał super dokładnie zrobione, wiesz?
Mhm.
Bo jak farba podsycha, to już się wtedy nie rozmazuje.
Widzisz? Teraz jest calutkie białe bardzo ładnie. A i w sumie to tylko ci kopyta już zostały, nie?
Kopyta zrobić szare.
Mm, ty to jesteś niezły w obserwacji, powiem ci.
Kopytka to nie trzeba jakoś specjalnie pokazywać, że zrobiłem, bo one są nieważne.
A dlaczego myślisz, że są nieważne?
No bo to tylko kopyta.
Niektórzy się artyści bardzo starają z kopytami, wiesz? Bo takie prawdziwe kopyta konia to mają bardzo dużo szczegółów. Jeden z pierwszych Adasia koników. O. Też jest bardzo ładnie dopracowany, słuchajcie. On miał chyba siedem lat, jak go malował.
Sześć albo siedem.
No. I jest jeszcze taki. Bardzo kreatywny. Bo nawet wstawiałam zdjęcie z nim.
Kiedyś taki bardzo kolorowy, jak ja miałem mało lat i była...
Mhm. Chyba już miałeś z pięć wtedy, naprawdę.
No i to był taki kolorowy, który nawet nie istnieje.
Istnieje, jest u mnie w szufladzie. Co z tyłu ogonka jeszcze?
No tutaj. Junks.
Uważaj na tyłek.
Skończyłem konika!
Skończyłeś konika. Co myślisz o swoim koniku?
Myślę, że on jest zrobiony przeze mnie bardzo starannie. Starałem się jego zrobić e, starannie, żeby on był odróżniony od wszystkich i był bardziej e, naturalny.
Mhm. Mhm. Tak, to twój pierwszy konik taki bardzo inspirowany prawdziwym, nie?
No i starałem się, żeby były jak najlepsze detale i ciało, całe ciało.
Mhm.
I to jest e, mój pierwszy konik, który e, uważam, że wyszedł mi najlepiej z moich wszystkich.
Tak?
Tak.
Mm, też tak myślę. Bo się naprawdę, powiem ci, jeszcze nigdy nie byłeś taki skupiony na jednym koniku tak długo, więc powiem ci, że jestem z ciebie bardzo dumna, super ci wyszedł.
Mhm. Dziękuję.
Porobię mu potem zdjęcia jeszcze. No, ja z mojego też jestem zadowolona. Moje przemyślenia są takie, że malowanie koników poza tym, że jest e, aktywnością artystyczną i tak dalej, że można z tego robić, wiecie, super dopracowane tam dzieła sztuki, to to jest też przede wszystkim relaksujące, nie? I to jest miła forma spędzania razem czasu.
Mm.
My tu posiedzieliśmy ile? czterdzieści pięć minut, godzinę?
No.
I mamy pomalowane koniki, wiadomo, nie jakoś super, ale się super bawiliśmy razem.
No.
Oba te koniki są świetne. Więc yy, tak, takie są moje przemyślenia i to jest super i dla najmłodszych, i dla starszych. No, polecamy, nie?
No.
Dobra, to co, piona? Dzięki za dołączenie do mnie w filmiku.
Mhm.
Mam nadzieję, że to nie ostatni nasz wspólny.
No, mam nadzieję, że ja też. Pa wszystkim!
Pa! Subskrybujcie!
<laughs> Łapka w górę!
<laughs> Widać, że brat youtuberki.